Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj spotkanie z samochodem wyjątkowym. Samochodem wyjątkowym dlatego, że coraz rzadziej jeździmy samochodami z silnikami spalinowymi, coraz rzadziej testujemy samochody z silnikami spalinowymi, bo wszystkie nowe auta, które, dobrze, nie wszystkie, większość nowych samochodów, które pojawiają się na rynku, to samochody właśnie z silnikami elektrycznymi. Jednak tym razem święto i to wyjątkowe święto, bo trafiło do nas BMW M3. W tej generacji samochód ma do zaoferowania bardzo wiele, zwłaszcza że jest to najmocniejsza wersja M3 oferowana aktualnie. Mamy do czynienia z BMW M3 Competition, które jest wyjątkowe z kilku powodów, bo po raz pierwszy BMW M3 w tej wersji jest oferowane z napędem na obie osie. Jednak ten napęd na obie osie jest na tyle specyficzny, że możemy zdecydować sami, będąc kierowcą, czy chcemy mieć napęd na obie osie, czy może jednak chcemy zaryzykować nieco i włączyć napęd tylko na koła osi tylnej, co jest ryzykowne, bo nawet podczas jazdy z napędem na obie osie tutaj naprawdę samochód cały czas szuka przyczepności. Pod maską rzędowa szóstka, podwójnie doładowana, 510 koni mechanicznych, mnóstwo newtonometrów. To wszystko sprawia, że ten samochód bardzo przypomina swoim charakterem samochody elektryczne. Po pierwsze osiągami, po drugie tym, jak szybko ubywa paliwo z niewielkiego zbiornika, bo zbiornik tutaj naprawdę jest skromny i przy moim zużyciu średnim na poziomie 12 litrów z kawałeczkiem muszę bardzo często tankować ten samochód, ale na szczęście w przeciwieństwie do samochodów elektrycznych uzupełnienie paliwa w zbiorniku nie trwa strasznie długo, ale też nie należy do najtańszych, bo zalecane przez producenta paliwo to co najmniej 9-8 oktanów. Żeby było ciekawiej, no popracowano w tej wersji nad sztywnością nadwozia. Mamy jedną poprzeczkę, drugą poprzeczkę, to wszystko spina mocowania amortyzatorów, górne mocowania amortyzatorów, wszystko po to, żeby samochód był jak najsztywniejszy. Pod spodem 3 litry w rzędzie podwójnie doładowane, 510 koni, naprawdę robi robotę, zwłaszcza że ten samochód nie waży nawet 2 ton, waży 1800 kg z kawałkiem, więc jak na taką moc jest naprawdę dobrze. A żeby było ciekawiej, to tutaj mamy informację o tym, co to za wspaniały lakier w tym samochodzie jest. BMW Indyvidual FL94587 Atlantis Metallic. Żeby było ciekawiej, Próbowałem znaleźć ten lakier w konfiguratorze. Nie udało mi się, więc nie powiem Wam, ile on kosztuje, ale jeśli ktoś chce kupić taki samochód, to wydanie kolejnych nastu albo 10 tysięcy złotych na tak wyjątkowy lakier nie będzie stanowiło specjalnego problemu. Bagażnik sobie darujemy, bo bagażnik jest odpowiedniej wielkości. No tutaj mamy efektowny znaczek BMW M3 Competition. Nie wiem, czy tam są wloty, czy są wyloty, ale raczej tych wylotów nie ma. Kute aluminiowe felgi i genialne opony. Opony, które strasznie hałasują, które stworzono również z myślą o jeździe po torze, bo nasz egzemplarz wyposażono w kultowe wśród osób, które jeżdżą po torach właśnie takimi samochodami, opony Michelin Pilot Sport Cup 2. Z zewnątrz wyglądają jak sliki, od środka wyglądają jak opony na deszcz. Hałasują, ale trzymają się drogi naprawdę bardzo dobrze. Z przodu opony o szerokości 275 mm, profil 35 i tylko 19. A z tyłu? Z tyłu 20-calowe koła. I żeby było ciekawiej, tych przednich i tylnych nie zamienimy, pomimo tego, że rozstaw nam pasuje, bo z tyłu mieszczą się opony o szerokości 285 mm, profil 30. Widać, że tej oponki jest tu mało, zwłaszcza że opony są niziutkie, a całe zawieszenie, jak to w M3, zostało jeszcze bardzo obniżone. Zawieszenie aktywne, które jest albo twarde, albo bardzo twarde. I te poszerzenia, które tutaj jeszcze są listewki, które sprawiają, żeby tutaj opona nie wystawała nam za obrys, bo jeśli spojrzycie na ten samochód z tego profilu, tak jak ja patrzę, albo od przodu, to zobaczycie te poszerzenia zarówno tylnych nadkoli, jak i przednich. No, ten błotnik przedni i tylny do zwykłej trójki pasować nie będzie, bo tutaj zrobiło się naprawdę bardzo szeroko. Zrobiło się szeroko po to, żeby samochód jak najlepiej prowadził się, a jest tutaj z czym walczyć. Ja już wiem, że takim samochodem mógłbym jeździć na co dzień, pomimo tego, że jest męczący, głośny, niekomfortowy, ale sprawia mnóstwo frajdy. Dyskretny spoiler z karbonu, dyskretny deflektor z karbonu pod zderzakiem, cztery gigantyczne końcówki układu wydechowego. A to wszystko po to, żeby po pierwsze było głośno, po drugie, żeby czuć się tak naprawdę w sportowym samochodzie, bo to jest samochód, który teoretycznie jest wersją rozwojową zwykłego BMW serii 3, ale mnóstwo opcji, jakie możemy sobie zmienić w tym samochodzie, sprawia, że to jest samochód, który sprawdzi się idealnie podczas codziennej jazdy, jak i podczas szaleństwa na torze. Nie jesteśmy na torze, więc nie poszalejemy, ale zobaczmy, jak wygląda ten samochód w środku.
Jak jest w środku? W środku jest przyzwoicie. Jak na BMW serii 3, pamiętając poprzednie wersje, no tutaj jest naprawdę całkiem sporo miejsca w tym samochodzie. Na tylnej kanapie nie powiem, że siedzi się tak jak w przednich fotelach, które są kubełkowe i naprawdę genialnie trzymają nas podczas pokonywania zakrętów, ale jest naprawdę całkiem zacnie, wygodnie się siedzi. Mamy podgrzewanie kanapy zewnętrznych miejsc, czyli możemy sobie zewnętrzne miejsca podgrzewać. No i mamy strefy klimatyzacji, możemy sobie ustalić w drugim rzędzie, jak ta klimatyzacja ma pracować. Ilość miejsca akceptowalna i są tacy, co mówią, że z tyłu jeździ się lepiej niż z przodu. A jak jest z przodu? Z przodu to się dopiero dzieje. Z przodu mamy fotele, które możemy sobie naprawdę niziutko ustawić. Mamy zagłówki, które wysuwają się elektrycznie i działają. Działają, możemy sobie zagłówek wysunąć, wsunąć. Pełna elektryka. Fotele kubełkowe, ale nie za bardzo kubełkowe, więc takie w sam raz do cywilnej jazdy, zwłaszcza że mamy tutaj podgrzewanie, wentylację, no wszystko to, co powinno w takim samochodzie być, bo tutaj się naprawdę możemy spocić podczas jazdy po torze. Pozycja za kierownicą fajna, gruba kierownica. No i wszystko jak w BMW, więc wsiadamy i czujemy się tak, jakbyśmy tym samochodem jeździli od zawsze. Zobaczcie sami, co tutaj można skonfigurować, w jaki sposób można dopracować, dostosować do swoich indywidualnych preferencji cały układ napędowy, silnik. Od efektywnego po Sport Plus. Podwozie Comfort Sport, Sport Plus. Układ kierowniczy Comfort Sport, hamulec Comfort Sport i konfiguracja układu MX-Drive. 4WD standardowy, 4WD Sport oraz 2WD. No i mamy jeszcze kontrolę trakcji, którą też sobie możemy regulować od 10 do 0. Nie odważyłem się i się nie odważę na drodze. W okolicach Warszawy też nie ma specjalnie takiego jakiegoś toru, na którym można było bezpiecznie to zrobić, bo na Modlinie jest jednak ciut wąsko, więc wybieram sobie tryb M1. Pobawiłbym się na torze takim samochodem, poszalał.
No ale nie jesteśmy na torze, więc szaleć nie będziemy. Będziemy jechać tak jak na co dzień jeżdżę tym samochodem. Efekt jest taki, że zużycie paliwa nie przekracza 13 litrów, co uważam za całkiem przyzwoity wynik. 12,3 litra z 444 km. Naprawdę zacny wynik, według mnie, jak na osiągi tego samochodu. No bo 500 koni, po 510 koni mechanicznych, które naprawdę dzięki tym dwóm sprężarkom jakoś nie ma problemów z tym, żeby tym samochodem szybko ruszyć ze świateł. Co prawda byli tacy, co twierdzili, że i są tacy, co twierdzą, że każdy samochód elektryczny będzie szybszy. No, nie. Jednak nie, bo tutaj mamy skrzynię biegów i tutaj mamy taką regulację tej skrzyni biegów. Tutaj mnóstwo rzeczy możemy sobie skonfigurować, łącznie z tym właśnie, w jaki sposób działa skrzynia biegów. Jeden przycisk na dźwigni zmiany biegów, no i zmieniamy to, w jaki sposób te biegi się zmieniają. I powiem tak, to naprawdę robi różnicę w jeździe. Jedziemy 45 na godzinę na trójeczce, przerzucamy na ten najbardziej ekonomiczny tryb pracy skrzyni biegów i wtedy 45 na godzinę jedziemy na piątce. To jak czuje się w tym samochodzie drogę, jak czuje się to, po czym się jedzie, jest tak responsywny, tak brutalny. Wszystkie nierówności, nawet najmniejsze, jeśli wiecie, o czym mówię, jeśli mamy na przykład, o, to była farba na drodze. Wiem, nie powinienem na nią wjeżdżać. Farba na drodze, czuć tą farbę pod zawieszeniem. To jest po prostu niewiarygodne, jak ten samochód daje kierowcy informację o tym, po czym jedziemy. Oczywiście na co dzień jest to męczące, ale jeśli chcemy bawić się tym samochodem na torze, a ten samochód do tego nadaje się idealnie, jest wręcz do tego stworzony, no to warto wiedzieć, po czym jedziemy i jak opony trzymają się na wierzchni. Tutaj naprawdę jest robione to genialnie. To w jaki sposób możemy sobie skonfigurować, dopasować do naszych preferencji, to nic nowego powiecie. No tak, oczywiście, tylko jeszcze kilka lat temu coś takiego nie było możliwe. Teraz wraz z postępem technologicznym, no, mamy samochód, który możemy sobie dowolnie konfigurować w zależności od tego, jakie mamy potrzeby, jakie mamy oczekiwania, jaki mamy humor. Tutaj mamy mnóstwo opcji do wyboru i to jest ekstra. Ekstra jest również to, że to jest samochód, który, teraz powiem coś dziwnego i głupiego, który możemy kupić. Tak, oczywiście, jeśli mamy co najmniej pół dużej bańki, to wtedy tak, no bo 500 tysięcy, tak mniej więcej. Nasz egzemplarz na pewno więcej, bo mamy lakier BMW Indyvidual, mnóstwo rzeczy dodanych jeszcze z wyposażenia dodatkowego, więc spokojnie te 500 tysięcy przekroczyło. No, takie samochody kosztują gigantyczne pieniądze, ale też dają mnóstwo frajdy z jazdy, więc jeśli ktoś szuka super samochodu, to przekonałem się, bo to jest idealny samochód według mnie, taki idealny super samochód, żeby nie było, bo możemy sobie kupić jakieś efektowne, sportowe coupé, no ale ono będzie dwuosobowe, będzie mega niepraktyczne, będzie się do niego strasznie ciężko wsiadało, strasznie ciężko będzie się z niego wysiadało, nie będzie w nim bagażnika, no ale będzie efektownie wyglądać. Tutaj mamy praktycznego, rodzinnego sedana, którym możemy jeździć na co dzień po naszych wspaniałych drogach, coraz lepszych jednak jakby nie było. Też nie jeździ się tak źle takim samochodem. Na pewno musimy zwracać uwagę na to, po jakiej drodze jedziemy, bo te szerokie opony z przodu i szerokie opony z tyłu sprawiają, że jeśli wpadamy w jakieś kolejny, no to samochodem zaczyna nosić, ale tak na co dzień, zgodnie z przepisami, jeździ się tym samochodem normalnie. Bardzo normalnie. Możemy dynamicznie ruszyć ze świateł, bardzo mocno pohałasować układem wydechowym, a jak chcemy jechać normalnie, to jedziemy normalnie i jest to taki zwykły samochód, który, no, nie powiem, że nie zwraca na siebie uwagi, bo w tym lakierze i z tym pakietem karbonium niemożliwium na zewnątrz, to tak czy inaczej każdy zwróci uwagę na ten samochód. Ale nie trzeba brać w takim szukliwym lakierze i już nie będziemy rzucać się w oczy. Jest naprawdę dobrze. Jest genialnie, jest przegenialnie. Więc jeśli potrzebujesz super samochodu, a nie zależy tobie na efektownym, sportowym coupé, no to M3 genialny wybór. Praktyczny, rodzinny samochód, którym naprawdę można... Ach, no właśnie, taka dziurka malutka. Którym można jeździć na co dzień i nie męczyć się w nim tak jak w super samochodzie. Naprawdę polecam. Genialne auto.